Tak se mecze kończą, jak se nie strzelają bramki. My sme mieli rozstrzygnąć ten mecz, když ne w pierwszej tercji, kde było dużo sytuacji, tak na 100% w drugiej tercji i w trzeciej kupa 100% sytuacji, ale ta skuteczność w ostatnich, no w dzisiejszym meczu zawiodła, dlatego ten wynik jest 4-2 se skończył. Gratulacje dla Unii, tak samo przewagi, dużo przewag, ale dwa słupki tam trafione. Po prostu generalnie, ogólnie skuteczność po prostu zawiodła, a każdy blend albo i przypadek, jak ta trzecia bramka, gdy od liczby se to tam odbiło, pada do naszej bramki.
No myślę, że mecz się nie układał od początku dla nas, no bo Cracovia dwa razy obejmowała prowadzenie, no ale całe szczęście dla nas, że wygraliśmy ten mecz. Naprawdę ważne punkty, bo zbliżamy się do Cracovii chyba bodajże na punkt. Za często po prostu się zapędzamy, chcemy za szybko strzelić gola, no my się staramy, a idą dwie kontry, no i Cracovia strzela dwa gole. No trzeba nad tym elementem troszeczkę popracować, żeby jednak ten trzeci napastnik, niezależnie od tego, czy to jest środkowy, czy skrzydłowy, no wracał. Zapędzamy się po prostu, no ale to po prostu no, chcemy strzelać i wygrywać. No równie dobrze ten mecz mogła dzisiaj Cracovia wygrać. Myślę, że mecz był wyrównany, a my po prostu mieliśmy więcej tego szczęścia sportowego.
To spotkanie zaczęliśmy bardzo bojaźliwie, ospale. Bardzo było dużo nerwów, zawodnicy byli trochę nerwowi. No, mecz był bardzo ważny dla nas. Szczerze mówiąc, no, musieliśmy to wygrać, żeby zbliżyć się do Cracovii. Znaczy, mówiąc to, co trener powiedział, no, skuteczność, no, nam się akurat dzisiaj udało, przynajmniej przy tej trzeciej bramce, można powiedzieć, taka bramka odbiło się, nic rewelacyjnego, ale to było bardzo ważny gol dla nas. No, czwarta Różańskiego do pustej. Tak samo dziwił się po meczu, że akurat to wpadło, bo to jakimś sposobem szło na uwolnienie, ale trafiło do bramki. Ogólnie no, zadowolony jestem z gry. No, wykorzystaliśmy dwie przewagi, to jest bardzo ważne. No, walka była, no, chłopcy wiedzieli, że to jest bardzo ważny mecz. Zresztą Kraków tak samo z początku, co ja myślę, że zaczął trochę ospale, zresztą obydwie drużyny. No, tak samo trener powiedział, no, zmarnowali kilka sytuacji, my tak samo marnujemy sytuacje i dzisiaj podejrzewam, też było kilka sytuacji w przewadze, co Nikolow miał, no ale nie mógł tego wykorzystać, że Szutko miał czysty, bo stał przed bramką, mógł to wpakować. Czyli zażarte mecze z Cracovią, powiem szczerze, że każdy mecz dla nas teraz jest ważny.
Każdy i czy to będzie Kraków, czy Jastrzębie, no uważam, że Sanok jak na razie jest poza zasięgiem.
Poza zasięgiem.
Powiem szczerze, że każda piątka może być pierwszą piątką Unii.
Tak dobry mecz, co sme zagrali, oprócz tych okazji sme dawno nie zagrali. Także mówię, jest trudno grać, gdyż są 4-5 sytuacji, przeciwnik ma jedną, wykorzysta, drugą wykorzysta, wiadomo, że później już ciężko te nerwy po prostu opanować, a zawodnicy kolejne sytuacje nie wykorzystali. Także problem nie jest w grze, problem jest w zakończeniu. Zakończenie jest problem, granie. Część zespołu jest bramkarz, wiadomo, że mocny punkt, ale jeżeli w przodu się nic nie gra, to bramkarz, no bo nie wykorzysta się, jeżeli gadamy o dzisiejszym meczu, to co sme mieli, to bramkarz po prostu tu tam wpadnie, a wpadł tam odbity krążek, a zdecydował o meczu. A my sme to mogli, mówię, w pierwszej tercji rozwiązać ten mecz. Wie pan co, abych tak nie oceniał, to jest słabszy, mocniejszy. Ci bramkarze uważam, że są wyrównani. Ta czwórka, piątka to są wyrównani bramkarze. Nikt tu nie odstaje w ten sposób, że suwerenie pierwszy, a za nim długo, długo nic. A w podstawie jest połowa sezonu, chyba dwa mecze odegrane poza połową. Także ja uważam, że na decyzję, a gadanie gdzie, kto, jak skończy, to jest wiele, wiele za wcześnie.